Na pewno zauważyliście wszyscy, podobnie jak ja, że Donald Trump nigdy nie zaatakował Polski. Zawsze wypowiadał się albo o Karolu Nawrockim w sposób pozytywny, albo nie wypowiadał się w ogóle. Mimo tego, że wielokrotnie poczyniał sobie w bardzo podobny sposób wobec na przykład Macrona, wobec przywódców niemieckich i w ogóle przywódców innych państw. Tutaj jednak, mimo to, że wie, że Donald Tusk jest jego przeciwnikiem, to dużo powiedziane, czy Radosław Sikorski, który jest mężem swojej żony, to jednak Donald Trump nigdy ich personalnie nie zaatakował. Dlaczego? No dlatego, że oni jednak mają w Polsce jakieś poparcie i Donald Trump wie, że jest taka złota zasada, że jeżeli chcesz urazić jakiegoś przywódcę innego państwa, a nie chcesz, musisz zrobić to na tyle subtelnie, żeby nie urazić jednocześnie narodu, który za tymi przywódcami stoi. Jeżeli chcesz w przyszłości robić jakieś interesy i chcesz mieć, powiedzmy, jakiś tam mir w danym kraju. Dokładnie dlatego właśnie, jak sobie przypomniecie wystąpienie Karola Nawrockiego w ONZ-cie, on w sposób bardzo mocny wypowiadał się na temat trudnej historii Polski i naszych zachodnich sąsiadów, natomiast bardzo mocny w taki sposób, żeby poszło to w pięty elitom, ale żeby społeczeństwo zbytnio na to uwagi nie zwróciło. I to jest właśnie bardzo rozsądne działanie. Teraz pytanie, dlaczego Donald Trump nie atakuje Polski, nie atakuje przywódców Polski dokładnie tak, jak to robi z innymi przywódcami? Ano, dlatego jestem głęboko przekonany i im bardziej widzę, obserwuję działanie Donalda Trumpa, tym bardziej utwierdzam się w tym przekonaniu, że Donald Trump ma jakiś specjalny program dla Polski. Czemu o nim nie wiemy? No oczywiście nie wiemy, ponieważ z takimi rzeczami wyskakuje się w momencie, kiedy jest możliwa jakaś zmiana. W związku z tym jestem przekonany, że tak jak przy poprzednich wyborach zaoferowano nam ustami wysokiej urzędniczki Stanów Zjednoczonych, że Polska może stać się bardzo mocna, dostaniemy piękną, śliczną broń amerykańską i będziemy bardzo zaawansowani technologicznie. Podejrzewam, że wyjdzie z jakimś grubym, naprawdę grubym programem dla Polski, żeby Polacy sobie uświadomili, że mogą odmienić swój los, który towarzyszy nam w tej części geopolitycznej świata i możemy nie tyle wyjść na prostą, ale możemy wyjść na lokalnych liderów. Jestem o tym głęboko przekonany, że to jest w interesie amerykańskim, żeby mieć tutaj lojalnego lidera, a Polska wielokrotnie tą lojalność wobec Stanów Zjednoczonych pokazywała. W przeciwieństwie do naszych antyamerykańskich sąsiadów z zachodu i mam tutaj na myśli Berlin i Paryż. W związku z tym, mimo tego, że Donald Tusk, establishment polski medialny, neoliberalny, Radosław Sikorski, znany z tego, że jest mężem swojej żony, są wrodzy wobec Donalda Trumpa, osobiście, mimo tego, że ten człowiek jest na tym punkcie bardzo wyczulony, to on milczy. Myślę, że tutaj naprawdę wyjdzie coś z grubej rury, takiego potężnego, że Myślę, że dobre czasy stoją przed nami. A teraz powstała takie zabawna debata w telewizji i jak zwykle u mojej ulubionej polskiej stand-uperki pani Gozdyry znów rozmawiano, kto klaskał przy wyborze Trumpa, a kto nie klaskał. Ja klaskałem. Nie dlatego, że liczyłem na to, że on zmieni władzę w Polsce, nie dlatego, że interesuje mnie los Amerykanów, tylko dlatego, że Donald Trump jest w tym momencie jedyną osobą, która jest w stanie powstrzymać rozkład Zachodu. Bo Zachód ulega rozkładowi, ale co najgorsze, to nie czynniki zewnętrzne wpływają na rozkład Zachodu, tylko czynniki wewnętrzne, kompletne wyjałowienie intelektualne, kompletne wyjałowienie z polityki, skupienie się tylko i wyłącznie na własnych partykularnych interesach i to nie politycznych, a finansowych, czego przykładem jest chociażby premier Donald Tusk, bo jak spojrzymy na wszelakie umowy międzynarodowe, które były asygnowane właśnie jego przywództwem, zawsze wypadało to na niekorzyść Polski, a na korzyść Donalda Tuska. W związku z tym czekają nas ciekawe czasy. Jestem pełen nadziei i pełen optymizmu. Mam nadzieję, że tym optymizmem was zarażę, bo jestem przekonany o tym, że Amerykanie szykują dla nas coś naprawdę, naprawdę dobrego. Nie z dobroci serca. Po prostu mamy te same interesy. I tak powinniśmy nauczyć się działać nie co kto powiedział, nie co wypada, co nie wypada, tylko gdzie są nasze interesy, bo żadne z was na pewno nie chciałoby, żeby w przyszłości któreś z naszych dzieci czy wnucząt podzieliły los na przykład powstańców warszawskich. Tu chodzi o to, żebyśmy zachowali swoją tożsamość, zachowali swoją siłę kulturową przede wszystkim i żebyśmy zachowali nasz piękny kraj w takim stanie, jakim jest. Bo wystarczy spojrzeć na to, ci, którzy mają pamięć, spojrzeć na to, jak wyglądała Polska w latach 90., a jak śliczna, wspaniała i nie do przecenienia jest ona teraz.